Czy wiesz, że wszystkie oferty zatrudnienia, jakie posiadają urzędy pracy w całej Polsce, są teraz dostępne w jednym miejscu w aplikacji ePraca? Aplikacja służy do wyszukiwania i przeglądania ofert pracy oraz wydarzeń, dostępnych również na portalu internetowym oferty praca kropka gov kropka p l. To nowoczesne narzędzie stworzone przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, które ułatwia życie zarówno osobom poszukującym zatrudnienia, jak i pracodawcom. Dzięki aplikacji mobilnej ePraca oraz wspomnianemu wcześniej portalowi możesz w kilka sekund za pomocą smartfona bądź komputera przeglądać i filtrować oferty z całej bazy urzędów pracy, wyszukiwać propozycje według zawodu, lokalizacji czy innych kryteriów, otrzymywać powiadomienia o nowych ofertach, które spełniają Twoje oczekiwania, sprawdzać kalendarz targów pracy, giełd czy szkoleń i zapisywać wydarzenia w swoim telefonie, a nawet kontaktować się bezpośrednio z pracodawcą, telefonicznie albo mailowo. Dodatkowym ułatwieniem jest mapa, która pokaże dokładną lokalizację firmy oferującej zatrudnienie. Aplikacja ePraca oraz powiązany z nią portal oferty praca kropka gov kropka p l to więc wspólna baza ofert pracy, staży i praktyk, tworzona przez powiatowe i wojewódzkie urzędy pracy oraz ochotnicze hufce pracy. Znajdziesz tu nie tylko oferty etatowe, ale także propozycje przygotowania zawodowego dla osób dorosłych. Od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku baza ePraca została dodatkowo rozszerzona. Teraz trafiają tu również wszystkie wolne miejsca pracy, którymi dysponują instytucje publiczne, na przykład urzędy gmin, starostwa, urzędy wojewódzkie czy ośrodki pomocy społecznej. Dzięki temu ePraca staje się najbardziej kompletnym źródłem informacji o zatrudnieniu w Polsce. Wszystko w jednym miejscu i zawsze pod ręką. A po więcej informacji zapraszamy do Powiatowego Urzędu Pracy w Dzierżoniowie.